W sanockim skansenie gościła ekipa filmowa z Izraela. Film będzie opowiadał historię życia cedyka Baal Szem Towa, jednego z twórców chasydyzmu na terenach dawnej Rzeczpospolitej.
על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך.
We try to make it authentic, maximum authentic. How the Jewish lived in this village 260 years ago. They lived in neighbors of Polish, in good neighborhood, in be friend together. The main actors is one Jewish and one is a Polish. And the best friend, one is a carriage horsing rider, and one is a rabbi. In the story of the rabbi, he goes on and on and on and on to tell this story, the story about the Hasidic.
Jest to historia bardzo ważna dla Żydów ultraortodoksyjnych, zarówno Izrael, jak i Żydzi, którzy są rozsiani po całym świecie, i w Stanach, i w Europie, no wszędzie, wszyscy bardzo wyczekują ten film.
Zdjęcia kręcono m.in. w synagodze oraz domu żydowskim.
Sama lokalizacja tutaj nieprzypadkowo wybrana, bo jak sami stwierdzili reżyser i ekipa, no miejsce idealnie nadające się do stworzenia właśnie tegoż materiału. Stąd też i dla nas pewnego rodzaju wyzwanie, bo ekipa izraelska działa zupełnie inaczej jak ekipy, z którymi do tej pory mieliśmy do czynienia. A rzeczywiście dla nas wygląda to troszeczkę wszystko chaotycznie, oni czują się w tym doskonale.
Premierę filmu zaplanowano na ten rok.